Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nade mną oczywiście ostatnia piątka followersów, jeżeli chcecie do niej dołączyć, zapraszam, link w opisie, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Za mną oczywiście domek, który budowaliśmy ostatnio, jeżeli go nie widzieliście, standardowo jak zawsze na końcu będziecie mogli do niego wrócić. Dzisiaj zajmiemy się willą modernistyczną, ale jaką? Taką bym powiedział leśną, gdzie możemy sobie gdzieś ją przy lesie postawić, bo myślę, że będzie bardzo dobrze wyglądała wśród świerkowych, dużych, wysokich drzew. Dlaczego? Bo wygląda ona fenomenalnie, według mnie, a wygląda ona w taki oto sposób. Jest to projekt nadesłany przez jednego z widzów, ponieważ no wiadomo, możecie mi podsyłać na Discordzie pomysły do budowania i to jest domek, który znajduje się w świecie rzeczywistym, który faktycznie gdzieś istnieje, a została mi ona przesłana na Discordzie przez nikogo innego jak jednego z członków mojej gildii, czyli Nephew. O, widzicie, mam taką fajną tenderową pelerynkę od Kapiego. Dobra, także co, ja wam pokażę, jak ta willa wygląda. Bez shaderów i z shaderami. Z shaderami wygląda... Dobra, dookoła pierwszą oblecę. Z shaderami wygląda ona w taki oto sposób. Moim zdaniem totalny sztos. Zaraz pokażę wam, jak wygląda również w nocy. Troszkę jest ona spora moim zdaniem. Wewnątrz wygląda następująco. Już wewnątrz nie będę wam pokazywał później. Tutaj mamy wejście do naszego garażu. Możemy sobie tu zrobić cokolwiek. Powiem wam szczerze, że zrobiłem tutaj taki układ, że lekko nawet to wygląda jak pomieszczenia. Wystarczy sobie pozostawiać ściany i mamy kozak. Bo i schody. W niecodziennym miejscu zrobiłem schody. Wierzcie mi, że sam byłem zdziwiony, że w takim miejscu zrobiłem schody, ale wygląda to mega, mega spoko. No i jak widzicie, jest tutaj naprawdę wciul miejsca. Jest tu wciul miejsca, mamy też tarasik. Moim zdaniem wygląda to wszystko niesamowicie. Tu jest taka ala imitacja kominu, jak zresztą widzieliście pewnie na miniaturze. Tutaj mamy wszystko takie, wiecie, tutaj jakieś, żeby poukładać sobie jedzonko na grilla, tu sobie grillujemy, a jak już sobie ugrillujemy, no to możemy sobie położyć tutaj, żeby po prostu nam się cały czas było ciepło i podgrzewało, a nie, że wiecie, że będziemy zimne wpierniczać na grillu i tak dalej. A, jeszcze w nocy, sorry, w nocy jeszcze. W nocy wygląda ona następująco, moim zdaniem, no, c'est magnifique, no mordeczki. No powiedzcie mi, że to nie wygląda kozak właśnie wśród takich wielkich drzew świerkowych. Moim zdaniem sztos totalny. Bez shaderów również wygląda całkiem kozacko, no bo to jest, wiecie, jednak głównie beton, glina, albo terakota, to jest chyba terakota z tego co pamiętam, na garażu, tak? Co to jest? Błękitna terakota, tak, i szary beton. Także no moim zdaniem kozak. Wszystko wygląda elegancją, hetefą, and kanapką. Serio to jest błękitna terakota? Ale to nie wygląda jak błękitne. Dziwne, no ale dobra, no <laughs> skoro to jest błękit, no to to jest błękit, no nie będę się kłócił. Także jak widzicie, wygląda to sztos. Ja odpalam shadery, odpalam dzień i lecimy do wymiarów. Ok, jak widzicie, tutaj mamy wymiary, nade mną oczywiście one się wyświetlają. No i cóż, przejdźmy może do budowy. Wejście znajduje się od tej strony, żeby nie było. Ja sobie zacznę od garażu i wszystko sobie podnoszę na wysokość 4 kratek na razie. Tutaj o, w taki oto sposób.
Ok, teraz sobie to dociągam tutaj do tego momentu i sobie zabudowuję dach. To możemy sobie dociągnąć tutaj dotąd, bo tu będzie szła ściana. Coś takiego mamy. Teraz tu robimy sobie z ciemnej, z szarej gliny, przepraszam. Robimy coś takiego. O, tutaj mamy déjà vu. Tu również możemy sobie zrobić o, w taki oto sposób. A właściwie tu robimy na 3. Tu robimy na 3 wszystko, bo będzie na czwartej kratce szła... Będzie szło z desek, także tutaj normalnie. Tu dociągamy sobie oczywiście również z gliny. W taki oto sposób. Robimy sobie okno raz, dwa, trzy. Albo nawet na 4. Tu robimy sobie jedno okno na 2. Przepraszam, w tym miejscu. I tutaj kolejne na 2. Tu robimy sobie oczywiście z błękitnej terakoty. Iś, iś, iś. Ciach. No i tu oczywiście możemy sobie zrobić drzwi. W taki oto sposób. Tutaj chociaż może bym dociągnął do samego końca, już żeby było to jednolite. Czy tutaj będzie nam potrzebna wysokość 4? Tak, bo na czwartej będzie szło piętro. Ok, czyli to jest git. Tu dajemy sobie oczywiście raz, dwa, trzy, bo na czwartej będą szły nasze właśnie z desek. Ciach, ciach. Tu również dajemy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz tak o, jak od tej ściany, żebyście się nie pogubili. Od tej ściany robimy sobie raz, dwa, trzy, stawiamy filar i to jest dwa odstępy, mamy kolejną ścianę. Jak skończymy tą ścianę, to robimy raz, dwa, trzy, mamy filar, później od tej ściany raz, dwa i dwa odstępu i filar. I to jest tak naprawdę tyle. Pamiętajcie, że w większości, jeżeli buduję ściany, to robię wymiary i wymiary, które są podawane, najczęściej są podawane od krawędzi do krawędzi. Najczęściej, nie zawsze, ale najczęściej. Dobrze, także możemy lecieć dalej. Lecimy sobie z górą po prostu. Robimy teraz coś takiego. Ok. I sobie tutaj robimy na 2. Tu oczywiście, żeby były okno na wysokość raz, dwa, trzech kratek. No i czwarta standardowo będzie końcową. Ok, mamy coś takiego, tu mamy coś takiego. Tu robimy raz, dwa, trzy, cztery. Tu robimy raz, dwa, żeby to okno było tutaj u góry nieco większe. Tu możemy sobie to już zabudować w tym miejscu. Ok, i jak tutaj jesteśmy, to możemy sobie polecieć dalej. Robimy sobie tutaj okno na 2, raz, dwa, trzy, okno na 2 i raz, dwa. I to sobie podnosimy na razie na wysokość 4 kratek i tak to zostawiamy. Tu robimy sobie raz, dwa, tu robimy raz, dwa, okno na 2, raz, dwa i tutaj na 2 robimy tak naprawdę z desek, o. I sobie robimy na 4.
Ok, to robimy sobie coś takiego, że na wysokość 3 czy 4? 3. Na wysokość 3 zróbmy sobie na razie, bo tu możemy się pomylić łatwo. I okno na 3 albo na 4, albo na jeszcze więcej. Zależy ile chcecie, ja to zrobię na razie na 3. W razie coś będziemy mogli to powiększyć. Także to nie jest problem. Tu stawiamy sobie na równo z tym filarem ściemnej. Raz, dwa, trzy. I właściwie nawet na 4 możemy sobie zrobić coś takiego, bo to będzie szło o w ten sposób. Tu będziemy mieli coś takiego, że tutaj będzie szedł słupek. Ok, obok słupka będzie szło coś takiego i coś takiego. Także tak mamy tak naprawdę to zrobione. Tutaj będzie lita szyba szła w tym miejscu, więc o to nie musimy się martwić. Ewentualnie tu możemy sobie jeszcze dostawić coś takiego, a tutaj, przepraszam, zrobimy coś takiego, że dostawiamy pierw jedno, a później o, w ten sposób. O, i teraz jest elegancko, tak jak być powinno. Tutaj ostatnim elementem będzie zrobienie szyby na 3, czyli robimy raz, dwa, trzy i tutaj tak naprawdę resztę zabudowujemy, a to zamieniamy sobie na deski, które będą nam wychodziły nieco dalej, bo będą wychodziły o 1 albo o 2, jak dobrze pamiętam. Na razie zróbmy o 2. Coś takiego i to będziemy mogli sobie dociągnąć aż dotąd. O, i mamy coś takiego i tak naprawdę nasze pierwszy pułap mamy zrobiony, więc przechodzimy do drugiego. Ok, jeżeli chodzi o drugi etap, to tu robimy sobie tak, że na początku zróbmy to górne okno, a róbmy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. I tutaj zróbmy sobie na 4 tak naprawdę, a nawet dotąd niech będzie. Zróbmy coś takiego, ścianę. Elegancko, tu robimy na tą samą wysokość ciach. Łączymy górę, to tak naprawdę w większości mordeczki to jest łączenie, więc tutaj niespecjalnie musimy nawet kombinować. Tu sobie tylko zaznaczę, o, że robimy coś takiego i tu robimy w ten sposób. Ok, żeby wszystko było jasne. Wszystko tak naprawdę podnosimy na finalną wysokość, a finalna wysokość to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Finalna wysokość to 8. O Boże, dobra, lecimy dalej. Tu sobie robimy coś takiego, że budujemy coś takiego. Ok, tu sobie dostawiamy. Tu się nic nie zmienia. Ok, i mniej więcej na środku, w tym miejscu robimy sobie taki słupeczek, a tutaj możemy już sobie podmienić wtedy na biały beton. O. Elegancko. I mamy coś takiego. Tutaj będą szyby szły oczywiście w tym miejscu, więc no adekwatnie dlatego też przesunąłem troszkę te ściany, tutaj znaczy tą ścianę dolną, nie? Dobra, idąc dalej, robimy sobie tutaj ciach, ciach, ciach. To dobudowujemy.
Ok, i tu możemy sobie zrobić okno, nie musimy, zróbmy sobie tutaj to trochę na dole szersze i tu zróbmy sobie okno, nie wiem, na dwa. Na dwa chcecie? Dobra, zróbmy na trzy, albo nie, dobra, na dwa. <laughs> Dobra, na dwa zostawmy, bo będzie lepiej wyglądało. To robimy sobie taką literę T, czyli robimy coś takiego. Tu sobie dobudowujemy. Wszystko elegancko. Tutaj również tą ścianę sobie dobudowuję, a tutaj nie. Dotąd, dotąd, nie, gdzie tam się śpieszysz? Pajki, gdzie tam się śpieszysz? I tutaj robimy sobie, o, jeszcze coś takiego, nie? Żeby to bardziej atrakcyjnie wyglądało, powiedzmy sobie szczerze. Tu robimy sobie następującą rzecz, że robimy sobie tą ścianę na full, elegancko i tu sobie możemy zrobić wejście tam gdzieś, nie wiem, na 3 powiedzmy. Powiedzmy, że na 3. Okej. Tutaj tak naprawdę się niczym nie przejmujemy, bo to wszystko będzie i tak wypełnione, więc luz. To podnosimy sobie do samej góry, to podnosimy sobie do samej góry. I teraz dlaczego są te słupy? Dlaczego są te słupy? A dlatego, by nie urwały dupy. A tak serio to dlatego, żebyśmy sobie tutaj to wszystko ładnie pomierzyli. Bo ja sobie te słupy ustawiłem tak, że one są wyznacznikiem tego, gdzie mamy, nie pamiętam jak to się nazywa, ale chyba antresola. Fachowa nazwa tego to jest chyba antresola. I gdzie mamy antresole porobione, czyli właśnie antresola to jest takie połączenie dolnego piętra z górnym, że jest taki właśnie otwarty jakby sufit w cudzysłowie, czy coś takiego, nie? No wiecie, o co mi chodzi, no nie będę tutaj, wiecie, zgrywał geniusza, bo nie studiowałem architektury ani nic. Ale no wiecie, o co mi chodzi. Wszędzie sobie dół podmieniamy oczywiście na nasz beton, żeby nie było. Biały. Wszystkie podłogi mają być oczywiście z białego betonu, znaczy mają. Według mnie powinny być, a to co będzie według was, to już od was zależy, także cóż. Ja zaznaczyłem, gdzie co mamy. Tutaj będą jeszcze schodki. Będzie coś takiego. Dobra. I wszystko, czyli zamykam teraz, robię tak o. Zmieniam podłogę tutaj na beton i to sobie zamykam jednym pstryknięciem palca, bo bez sensu, żebyście na to patrzyli i wiecie, jak się to zamyka, nie? Także cóż, ja pstrykam palcami, to się robi. Ok, jak widzicie, to się już nam zrobiło. Teraz musimy sobie wytyczyć, to właściwie tutaj o jedno zetniemy. Musimy sobie wytyczyć, gdzie będą nasze, jak to się mówi? Świetliki? Tak, nasze świetliki. Nasze świetliki robimy sobie tak, że zrobimy sobie tutaj jeden. Mamy zaznaczony już. Drugi zrobimy sobie powiedzmy gdzieś, tu sobie zróbmy drewniany dach tym razem, żeby było trochę urozmaicenia. Zróbmy sobie w tym miejscu, a trzeci i czwarty zrobimy sobie tak, że tak o, tu będzie szedł jeden.
Na równo ze schodami, z czego tutaj o jeden zamkniemy. Tutaj będzie szedł kolejny. I tutaj to również obudujemy sobie to o jeden po prostu. O, i będzie gitens. Gitens majonez. Sobie to oczywiście zabudowujemy, robimy w taki oto sposób. Zaznaczam wam tylko te barierki, gdzie mają być, bo wiem, że niektórzy mają z tym problem, że tego nie zaznaczam, także zaznaczyłem tym razem. No i tak naprawdę resztę sobie zamykamy, także cóż. Okej, tak naprawdę całość mamy tak naprawdę surowy stan zrobiony, zostało nam tylko powstawiać szyby. No i oczywiście zaznaczę wam jeszcze nasz tarasik, który robimy w taki oto sposób i oczywiście tutaj drzwi do wewnątrz. Standardowo, nie? Ok, i teraz tak o, jeszcze zrobię od razu przy was, żeby nie było, że nie pokazałem i gdzie są tylko te półpłytki. Tu są półpłytki. Żeby nie było, że nie pokazałem, to robię. Uwaga, bo robię. Robimy coś takiego, że tutaj robimy sobie schodki w taki oto sposób. No i oczywiście tutaj możemy sobie to zrobić, zabudowując tak. I tutaj oczywiście wszędzie dostawiamy sobie szybki, żeby to elegancko wyglądało. No i schody mamy tak naprawdę zrobione. Nie? Także cóż, jedyne co nam pozostało, to wszędzie powstawiać szyby. Tutaj pamiętajcie, w tym miejscu wstawiamy w tym miejscu szyby. Wszędzie zostało nam powstawiać szyby, także i drzwi. Drzwi wstawiamy ciemnodębowe i tutaj robimy coś takiego, że wstawiamy je w ten sposób. Bo to wiem, że też nieraz się z tym mylicie, także zaznaczę to. Tak, tutaj do zewnątrz, ok. I mamy coś takiego. Pstryknę palcami i wszędzie się wstawiają szyby. Ok, i mamy to zrobione. Zostało nam taki lekki detailing, czyli tutaj oczywiście dajemy sobie z ciemnych tych, ten nasz komin taki. Tu oczywiście na czwartej kratce robimy sobie coś takiego, że inaczej. Zróbmy sobie to w ten sposób. Ciach. Ej, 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 byczku, byczku. Coś takiego, o. Elegancko. Tu zróbmy następująco w ten sposób. Ciach, ciach, ciach. No i dajmy sobie tutaj jeszcze płotek, który nam tu będzie wszystko łączył. Elegancko. No i tutaj w tym miejscu zróbmy sobie wyjście do zewnątrz. Elegancko. Pamiętajcie, że tutaj ma być wszystko tak samo jak jest u dołu, żebyście tego nie pomylili ani nic, żeby wszystko było identyko. Dobrze. Co nam pozostało? Zostało nam oświetlenie. Standardowo poustawiam po jednej enderpałce, jak zawsze, nie? Wiecie, co jest 5. Stawiamy tu, tu, tu.
Tutaj, albo tu w narożniku samym bym powiedział nawet. Tutaj, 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 tutaj. Tak będzie was to wkurzało, wiem. Tu. Ej, szyb nie wstawiłem, ale jajca. No to, że mnie złe szyby wstawił, teraz byczku. Dobrze. Coś takiego. Tu. Możemy tutaj. I tutaj. I nawet tutaj. O. I tu mamy, jeżeli chodzi... A, dobra, dajmy jeszcze tutaj. Niech będzie jasno. Dobrze, to już mamy zrobione. Świetnie, cieszę się, że to mamy z głowy. Teraz tak o, jeżeli chodzi o DGV, zróbmy sobie... No byczku, no tak nie można, nie. O. Okej, to robimy coś takiego, że tu robimy na 2. I teraz tak o, tu sobie wycinamy tam ile chcemy, tak naprawdę, na jaką odległość nam potrzeba i adekwatnie, żeby było równo, na tą samą odległość robimy z, no mówcie mi, jak to się nazywa, ze stone'a. Wyjazd, nie? Elegancko mamy coś takiego, git. Tu jeżeli chcemy, możemy, nie musimy zrobić coś takiego, że robimy taką jedną wielką szachownicę. Robiąc najzwyczajniej w świecie coś takiego, nie? I tak sobie po prostu tu lecimy dookoła, robiąc nawet też tutaj, nie? To już od was tylko zależy, jak to chcecie zrobić. Zresztą co ja będę wam pokazywał, pokażę wam tylko na razie, jak tu oświetlić. Stawiamy tutaj. To standardowo tu oczywiście. Tu, tu i tu. Tu, tu, na samym środku, tu, tu, i tu, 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 tu i w sumie możemy tu. Oczywiście wszystko to przykrywamy klapami, czyli tak o. Zresztą dobra, nie będę wam pokazywał, wiecie, o co chodzi. I pokażę wam teraz tą szachownicę, bo nie będę jej budował, bo bez sensu, bo jakby chodzi o to, żebyście wszystko wokół zaaranżowali według was. Jak według was to będzie ok, a nie, że ja wam pokażę. Chodziło mi o taką szachownicę, nie? Że tutaj możemy zrobić taką szachownicę. Pokażę wam tylko, odkąd ona wam się zaczyna. Zaczyna się ona odtąd, to robimy z diorytu. I wyciągamy o raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj będzie się to kończyło na ostatniej szybie, nie? I coś takiego robimy. No nie chcę wam pokazywać dokładnie, jak to robić, no bo mówię, chodzi o to, żebyście wy chociaż... Ja rozumiem, że robicie 1 do 1 domki, ale chodzi o to, żebyście chociaż to, co jest z zewnątrz dokładnie wokół domku i wewnątrz zrobili sami, naprawdę. A, i jeżeli bierzecie domek ode mnie, to bardzo was proszę, zostawcie tutaj głupią tabliczkę w stylu, patrzcie, robicie sobie, jeżeli chcecie być naprawdę spoko widzami, a nie jakimiś lamusami, to robicie coś takiego. Cyk, tu zostawiacie sobie gdzieś domek, a tutaj robicie sobie tabliczkę. Domek zbudowałem z poradnika od Paiksa. Enter. I tyle. I tyle. Albo nawet tutaj, z tej strony możecie to zrobić, to jeszcze lepiej, jak z tej strony coś takiego zrobicie, tutaj taką tabliczkę. No wtedy będę przewdzięczny wam, że jesteście takie widzowie, a nie jesteście jakieś, wiecie, lamusy, co tylko biorą i nic nie dają od siebie. Także cóż, z mojej strony to wszystko. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało, jeżeli chcecie więcej takich projektów. No dałem oczywiście ostatnia piątka followersów, jeżeli chcecie się tam wyświetlić, bo już na Instagramie mamy 3000 followersów w ogóle. Wow, dzięki mordeczki, żółwiczek dla was. Jeżeli chcecie się wyświetlić nade mną, link w opisie, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. No i oczywiście widzimy się we wtorku. Widzimy się we wtorku na odcinku. No i z mojej strony to wszystko. Kłaniam się nisko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już we wtorek. A jaki to będzie odcinek? A będzie porównanie, bardzo drogie porównanie, dlatego polecam wam oglądać. Ja się z wami żegnam i widzimy się w wtorek i w piątek na odcinku już z Minecrafta. Dobra, ja się z wami żegnam, siemano, cześć i miłego weekendu wszystkim. Hejo!